Hop, hop! Brawo! Całą długość! Już, już. Brawo! Hop! Brawo! Hop! Całą długość! Tyłem wracamy, tyłem! Dobra! Kolanka! Dynamicznie!
Szyj Pawka, szyj Pawka! Dawaj, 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 potaś, potaś, wyciąg to! Wyciąg!
Dawaj, głowa do góry, ej! Dawaj! 45 minut! Będzie wcinka, Janek, czujnie! W ruchu, w ruchu!
Adrian Żurański, trener Podlasia Sokołów Podlaski, po ostatnim meczu w tym roku w czwartej lidze w grupie pierwszej, w 15. kolejce Podlasie remisuje z Prochem 1-1. Trenerze, w tym meczu jedyne, czego zabrakło Podlasiu do tego, żeby zdobyć 3 punkty, to była lepsza skuteczność, więcej szczęścia pod bramką, czy jeszcze czegoś więcej się zabrakło?
No, skuteczności na pewno, bo sytuacji było dużo, no, które trzeba wykorzystać, tak? Natomiast no, zdecydowała ta, myślę, stracona bramka, która no, nie powinna wpaść. Gdzieś tam przysnęliśmy na początku drugiej połowy i straciliśmy bramkę. Tak, zasługiwaliśmy na kilka bramek w tym meczu, nie udało się. No i mamy remis.
Obie drużyny dzisiaj w osłabionych składach. Proch bez dwójki stoperów. U was też nie zagrali, z tego co widziałem, w porównaniu do meczu z Pionek. Panównik, Skwarek, Kobus i Adama Czerkasa to już chyba nie ma trochę dłużej. Któraś z tych absencji ważniejsza niż inna? Któryś z tych piłkarzy, gdyby dzisiaj był na boisku, mogło być inaczej całkiem?
Na pewno byśmy mieli troszkę mogli mocniej zagrać z przodu. Zabrakło ludzi z linii obrony, gdzie wiadomo, jest to klucz. Musieliśmy zrotować, przesunąć zawodników z wyższych formacji niżej.
I tak to wyglądało, tak? Natomiast no, każdego brakło, tak? Brakło jeszcze kapitana, wypadła mu choroba. No i wiadomo tych dwóch obrońców, którzy pauzowali za kartki.
7 ostatnich meczów i tylko jedna wygrana Podlasia. Jakaś przyczyna dla tych wszystkich spotkań? Dlaczego w lidze? Dobrze policzyłem. 7 ostatnich meczów, tylko jedna wygrana w lidze.
Nie no, mieliśmy jakąś tam...
Jedno zwycięstwo było.
No.
Jakiś największy problem Podlasia w tej końcówce rundy jesiennej? Po prostu mocni rywale, czy mieliście jakieś swoje inne problemy?
No dużo, jeśli chodzi o nasz skład, no to dużo roszad gdzieś tam w linii obrony. Tego było za dużo, nie było stabilności. No za dużo straconych bramek, tak? No i gdzieś tam ciężkie mecze, wiadomo, końcówka zawsze rundy jest zawsze ostra walka, że walczy o swoje. No i tutaj się akurat nie udało wywieźć wielu punktów w ostatnich meczach. No też i troszkę sędziowie nieraz nie sprzyjali, nieraz zabrakło szczęścia.
Taka jest ta czwarta liga, że w ciągu praktycznie 2 miesięcy zagraliśmy mecz i rewanż, czyli błyskawicznie się to wszystko potoczyło. Czym ten dzisiejszy mecz różnił się od tego w Pionkach, który wygraliście pewnie 2-0?
No składem na pewno. Sporo było innych zawodników na boisku dzisiaj. No i też no i myślę gdzieś tam no i takim zaangażowaniem, tak? Obie drużyny dzisiaj bardzo dobrze chciały wygrać, walczyły, a w poprzednim meczu no gdzieś była jedna połowa należała do nas, druga do Prochu, tak? A teraz po prostu każdy tutaj chciał zwyciężyć i walczył od samego początku do końca.
15 meczów, 17 punktów. To jest to, co Podlasie chciało osiągnąć. To jest zdecydowanie, zdecydowanie za mało.
No zdecydowanie nie. Liczyliśmy gdzieś na lepszy wynik, no ale wyszło jak wyszło.
Na koniec też jeszcze jedna rzecz, bo runda rewanżowa i dla was, i dla nas będzie składała się z 11 meczów, tylko z 11 meczów, od tego nie zależało utrzymanie. To jest specyficzna sytuacja pod względem przygotowań tego, jak to wszystko będzie wyglądało przed startem rundy, bo jednak tylko 11 meczów, bardzo mało czasu na tracenie punktów, na zdobywanie punktów.
No nikt, może mało meczy, ale nikt nie odpuści, więc trzeba mieć pełną kadrę, być przygotowanym na tę rywalizację i tutaj nie może być mowy o jakichkolwiek odpuszczeniach czy luzowaniu, tak? Tutaj tym bardziej, że sytuacja stabilnie nie jest za różowa, więc trzeba tutaj mocno się zmobilizować i spiąć na następną rundę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Okay.
Ryszard Kłusek, trener Prochu Pionki, po meczu ostatniej kolejki w tym roku kalendarzowym w czwartej lidze. Proch przywozi jeden punkt z Sokołowa Podlaskiego po ciężkim, momentami nawet morderczym meczu, bo piłkarze niektórzy umierali na boisku, można powiedzieć w języku piłkarskim. Kilku prosiło o zmianę i w Prochu, i w Podlasiu widać było, że obu drużynom bardzo, bardzo zależało na tym, żeby te 3 punkty zdobyć. Skończyło się remisem i trener Kłusek uważa, że to wynik sprawiedliwy, jest z tego remisu zadowolony, czy można było tutaj dzisiaj zrobić więcej?
No, trzeba się cieszyć na pewno z punktu, bo to jest punkt zdobyty na wyjeździe. Ale chcę tu przede wszystkim podziękować wszystkim zawodnikom za ambicje, za walkę, za poświęcenie. Naprawdę tu po meczu rozmawialiśmy i z działaczami, i z sędziami tutaj z Sokoła Podlaskiego. No i wszyscy jednogłośnie powiedzieli, że mecz na bardzo wysokim poziomie czwartej Ligi Mazowieckiej. Akcje były tak jak w piłce koszykowej, z jednej bramki na drugą. Tych sytuacji uważam, nasz zespół miał dużo więcej. W końcówce meczu, w ostatniej sekundzie mógł strzelić na 2-1 po odbiorze piłki, przy rozegraniu przeciwnika od tyłu. Piotrek z Kałbania odebrał tą piłkę, zabrał się w pole karne. No i brakło po prostu już sił, tak, bo to była 93 minuta. No ale mogło być pięknie, mogło być cudownie. Mógł jechać z powrotem wesoły autobus, aczkolwiek ten autobus tak będzie wracał te 3 godziny do Pionek w pełnym jakimś tam radością, bo udało nam się w tym okresie zdobyć w sumie 17 punktów. Ze mną zespół zdobył 14, z czego jestem zadowolony. Na pewno praca teraz, która nas czeka, no będzie wytężoną pracą, jeżeli chodzi o zmianę przede wszystkim takich czy retusze w zespole pod względem kadrowym. Na pewno będziemy ten zespół musieli wzmocnić, jeżeli marzymy o utrzymaniu się w czwartej lidze na kolejny sezon i w rundzie wiosennej musimy mieć ten skład, na pewno silniejszy niż na tą chwilę. Bardzo się cieszę, że udało się mi skrystalizować ten zespół, że walczyli zawodnicy naprawdę o każdy metr, za co im chwała i oklaski chyba od wszystkich tutaj obserwatorów tego meczu. I tak jak już powiedziałem, mecz naprawdę stał na bardzo ciekawym, wysokim poziomie, jak na czwartą Ligę Mazowiecką.
Trenerze, tak się złożyło, że dzisiaj nie mogła zagrać dwójka podstawowych środkowych obrońców za kartki Kacper Jaroszek, kontuzjowany Mateusz Jaworski. Widać to było na boisku, widać było ten ich brak w środku obrony, co skutkowało przesunięciami kolejnych zawodników, bo zagrał Bartek Janiszewski, czyli defensywny pomocnik, i Olek Czerkaszyn, boczny obrońca, zagrali w duecie na środku. Jak to dzisiaj wszystko funkcjonowało?
Wydaje mi się, że Zawodnicy ci, którzy zagrali na tych pozycjach, no zagrali, można powiedzieć kolokwialnie, z braku laku, ale zrealizowali swoje założenia i mieliśmy swoje problemy. I tak jak drużyna przeciwna też była bez trzech podstawowych zawodników, tak myśmy w tym meczu nie zagrali bez naszych czołowych dwóch, wyróżniających się w całej lidze dwóch stoperów, Kacpra Jaroszka i Mateusza Jaworskiego, co było na początku widać w poczynaniach, w rozegraniu piłki od tyłu, w takiej nerwowości, w grze defensywnej, w podchodzeniu do piłki, podchodzeniu do przeciwnika. Gdzieś stworzyły się duże przestrzenie między linią obrony a linią pomocy, no ale to wynikało z tego, że w tym meczu akurat zagraliśmy takim doświadczalnym składem, który no, jakby to miał być sparring, tak, to można powiedzieć, że zawodnicy zdali egzamin, ci co grali na nie swoich pozycjach i można było im się dalej przyglądać. Wiadomo, mecz ligowy, dodatkowa adrenalina, dodatkowe emocje spowodowały to, że zawodnicy, uważam, ci co zagrali na środku obrony, wywiązali się ze swoich zadań.
Dziękuję bardzo. Wkrótce spotkamy się, podsumujemy rundę, ale to w kolejnym nagraniu. Dziękuję pięknie.
Fajno, dziękuję.